Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Wielkie tłumy szły z Jezusem. On odwrócił się i rzekł do nich: Jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Z drugim król, albo jaki król może wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem? Nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w dziesięć tysięcy ludzi może stawić czoło temu, który z dwudziestu tysiącami nadciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko, i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Oto słowo Pańskie. Budowanie i stoczenie walki to takie obrazy, które chyba przemawiają, którymi możemy dużo rzeczy z, zilustrować, w ogóle myśleć o swoim życiu w ten sposób, że jest ono budowaniem czegoś tam, albo że o coś ciągle walczymy. No więc Jezus odwołuje się do takiego, do obrazów, myślę, które do nas przemawiają. No i wiadomo, jest tak, żeby wybudować, to trzeba mieć odpowiednie materiały, a wcześniej środki na te materiały. Jeżeli chcemy stoczyć jakąś walkę, to trzeba mieć, no, żeby wygrać walkę, to trzeba być silniejszym od, od przeciwnika. I Jezus, używając tych obrazów takich oczywistych, Jednak mówi rzecz nieoczywistą, <clears throat> chociaż właściwie najpierw można powiedzieć tak, też w jakimś sensie oczywistą. No bo jeżeli chcemy osiągnąć cel, to trzeba się wyrzec. Jeżeli ktoś budował dom, wiele ile go wyrzeczeń to kosztowało. Nie można sobie pozwolić na dowolną konsumpcję, jeżeli chce się coś wybudować. <clears throat> Jeżeli się o coś chce walczyć, no to też trzeba zdobyć siły, jakoś rozpracować przeciwnika, kimkolwiek czy czymkolwiek ten przeciwnik jest. Więc to, że osiągnięcie jakiegoś celu wymaga wyrzeczeń, to jest też prawda taka, nie potrzebujemy aż Ewangelii, żeby coś takiego zrozumieć, chociaż w praktyce może to być trudne. Właśnie to wyrzekanie się czegoś na, na korzyść czegoś innego. Ale właśnie to, że osiągamy cel, jeżeli wyrzekniemy się innych rzeczy. Teoretycznie jest to takie mm, proste, natomiast w praktyce <clears throat> no, nieraz to wyrzeczenie przychodzi trudno. Natomiast jak Jezus mówi o wyrzeczeniu, to w taki sposób mówi o wyrzeczeniu się ludzi. Najpierw to słowo wyrzeczenie tu mamy, nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony, dzieci i tak dalej. Ale słowa rzadko są jednoznaczne i to słowo nienawidzieć no, może znaczyć także coś innego niż nienawidzieć. Przecież Jezus mówi, że mamy miłować nawet nieprzyjaciół. I że taką interpretację prawa miłuj bliźniego, a nie przyjaciela nienawidź, że to odrzuca. To wiemy skądinąd. Więc tutaj jest oczywistą rzeczą, że nie, na, że nie namawia Jezus do nienawiści. Inny odcień tego słowa to jest, to jest stawiać ponad. W jednym z tłumaczeń jest, kto bardziej kocha ojca i matkę, żonę i dzieci. Więc słowa nie są jednoznaczne i w tłumaczeniach można je odmawiać, wyrażać w rozmaity sposób. W każdym razie chodzi o to zestawienie, co jest ważniejsze, właśnie to wyrzekać się, rezygnować trzeba, jeżeli coś innego wybieramy. I to, co jest trudne w tej Ewangelii, to to, że Jezus mówi o tym wyrzekaniu się czy stawianiu, po takim porównywaniu relacji między sobą. Właśnie nie wyrzekam się konsumpcji, jem skromniej, mniej tam, nie wiem, na tańsze wakacje jeżdżę, żeby skończyć budować. To to jest oczywiste. Ale czy w moim życiu jest tak, że muszę Wybierać pomiędzy ludźmi i to, to oczywiście też, ale też tak, że tych najbliższych w jakiś sposób no ranię, traktując coś innego czy kogoś innego jako ważniejszego. Jezus mówi, że żeby iść za Nim, to trzeba właśnie tak wyrzec się tych najbliższych nawet. W jakim sensie? Zasada, która często się sprawdza, to taka: nie rozumiemy słów Jezusa, patrzmy na Jego czyny. Czy Jezus mógłby o sobie tak powiedzieć, że coś jest dla Niego ważniejsze niż ojciec, przyszywany ojciec Józef, matka? Czy Jezus nie rani swoich rodziców? Już dwunastoletni, gdy zostaje w świątyni. Wtedy, kiedy mówi, twoja matka i bracia stoją na zewnątrz. Ktoś chyba z Łodzi tłumaczył to, ten fragment Ewangelii, bo na dworze powiedzieć. Nie? Dosłownie jest na zewnątrz. A Jezus mówi, kto słucha Słowa Bożego, jest moją matką, ojcem, bratem. No, miał wybór, albo być z tymi, których nauczał, albo powiedzieć, przepraszam, mamusia na mnie czeka. Dokonał wyboru. Wyboru takiego, który mógł być trudny dla matki. No a najtrudniejsze to, co przeżywamy w czasie drogi krzyżowej, czwarta stacja i e, trzynasta. Spotkanie z matką w czasie drogi krzyżowej i zdjęcie z krzyża, pod którym stoi matka. Wyobrażamy sobie jak pietę. Nie zadał bólu matce, zgadzając się na, na to, by być darem dla innych aż tak, oddając swoje życie na krzyżu. Nie uniknął krzyża, żeby nie ranić uczuć matczynych. To to jest realizacja tych słów. I niestety w życiu tak jest, że jeżeli chcemy iść, bo czy jest tą jest rzeczą, jeżeli kogoś lekceważymy, czyjąś miłość lekceważymy, to ranimy, ale także wtedy, kiedy wybieramy dobro, możemy zadać ból. Także podejmując życiowe decyzje, życiowe powołanie, Ile jest takich małżeństw, gdzie no, trzeba wybierać pomiędzy przyszłą żoną a rodzicami, bo, a zwłaszcza mamą, której się nie podoba przyszła synowa. Teraz posłuchać rady, bo mama jest mądrzejsza, czy nie posłuchać uczuć matczynych, które zawsze będą silne i, i może też takie, że im trudno wypuścić z rąk. Jezus nie mówi, jakiego człowieka stawiać ponad innym, tylko mówi o sobie. Jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie wyrzeka się, nie kocha mniej, chciałby się powiedzieć dosłownie, nie ma w nienawiści, ale to nie jest dosłownie, bo słowa mają różne odcienie. Więc to nie jest tak właśnie, czy Jezus jest jednym z i ponieważ wolę Jezusa, to idę za Nim, resztę zostawiam taką właśnie rozczarowaną mną, zawiedzioną i poranioną, bo przeciąłem coś, bo nie odpowiedziałem na miłość. Jeżeli mówimy o tym, że Jezus ma, że miłość do Jezusa, czy, czy to pójście za Jezusem ma być ważniejsze niż cokolwiek, to przecież nie, nie myślimy o wędrowaniu po Galilei, tylko myślimy o drodze życiowej, o życiu, które jest jak droga za Jezusem. Czyli jeżeli rozeznałem to, że wolą Bożą jest takie i takie postępowanie, to nawet gdyby inni byli przeciwni, to mam za tym pójść. Więc to, to nie jest tak, ponieważ kocham Jezusa, to nie jestem zdolny do miłości do innych, bo już mam całe serce zajęte przez Jezusa, tylko ponieważ idę za Jezusem, to kocham na sposób Jezusowy. I tu nie każdy musi być z tego zadowolony. Przykład no, w ostatnich tygodniach bardzo żywy, wywołujący emocje. Dla kogo mamy być bardziej? Czy można jakoś swoje relacje poświęcać, swoje dobro, jakoś nawet swoje bezpieczeństwo trochę narażać na rzecz innych? I słyszeliśmy takie głosy i słyszymy, że pierwsze to jest moje, moja rodzina, moja ojczyzna, a później inni. I że to jest katolickie. No to gdyby tak było, to byśmy nie czcili świętego Maksymiliana jako świętego.
Co było pierwsze dla Maksymiliana? Niepokalanów. Powinien zrobić, i w tym Niepokalanowie był potrzebny. Powinien zrobić wszystko, żeby ocalić swoje życie i wrócić do Niepokalanowa, a nie poświęcać życie za obcego człowieka. Gdybyśmy stosowali tę zasadę. Gdybyśmy stosowali taką zasadę, że na pierwszym miejscu jest rodzina, a później obcy, nie czcilibyśmy jako błogosławionych rodziny Ulmów. Bo w świetle tej zasady jest czymś złym narazić własną rodzinę, a, a żeby ewentualnie, może się uda, ocalić obcych. I oczywiście też nie ma takiej zasady, że ważniejsi są obcy od swoich. Dlaczego w takiej sytuacji można narodzić, narazić swoją rodzinę albo nie można? Jak do tego człowiek dochodzi? To jest kwestia właśnie nie takiej jakiejś topornej zasady, że, która daje rozwiązania raz na zawsze i wszystkim. To jest kwestia jakiegoś rozeznania, nie? Jakie jest ryzyko, jaka jest szansa, jak, na co się wspólnie, jeżeli chodzi o rodzinę, wzniesiemy albo nie. No. Najogólniej to możemy powiedzieć tak, właśnie postawić Jezusa na pierwszym miejscu i z Nim rozeznać. I że może być takie rozwiązanie, że ten obcy będzie ważniejszy, w takim sensie, że narażam swoich. Ktoś kiedyś tak mówił tutaj w tym domu, właśnie w rodzinie, gdzie, gdzie pomagano Żydom, czteroletnia wtedy chyba dziewczynka pyta mamusi, mamusiu, czy, ale czy to musimy robić? I mama mówi, tak, tak trzeba. Wiecie, matka, która mówi do czteroletniego dziecka, mówi, słuchaj, no musimy się narazić, bo tak trzeba. To, no to są dwie odpowiedzi. Albo szalona, albo bohaterka. I w świetle tej zasady najbliżsi są pierwsi, nie? Powinno powiedzieć, ale skąd, córeczko, nie będziemy się narażać, to ważne, żebyśmy my przeżyły. Dlaczego przeżyły zresztą obydwie, ale wojnę, ale ym, dlaczego człowiek takie decyzje podejmuje? W rozeznaniu świetle z Jezusem. I że i taka wewnętrzna wolność.
Że jeżeli coś uznam za dobro, to za tym pójdę. Choćby się innym wydawało, że to jest w nienawiści wobec nich, albo w obojętności wobec nich podjęta decyzja. I że nikt w to nie, nie wejdzie, w tą moją decyzję w sumienie, tylko Jezus. Nikt może tego nie, nie rozpoznać. Później, jeżeli to będzie jakiś czyn bohaterski, albo się będą śmiać, albo, albo będą czcić jako bohatera, robię zgodnie z tym, co mi mówi sumienie. I natomiast to zdanie nie ma w nienawiści, niech nie kocha bardziej, nie, nie traktujmy tak, tylko zachowanie wolności w podejmowaniu decyzji. To, to pójść za Jezusem, znaczy wybrać jak najlepiej. Nie to, żeby rzucać, wyprowadzać się z domu, tylko wybrać jak najlepiej i z taką wolnością, że nawet najbliżsi na mnie nie potrafią presji wywrzeć. Jeżeli jestem przekonany, że to jest wezwanie Boże, że to jest powołanie, że tak należy.